Bullseye.
Czołem czołgiści, witam Was Stolper. W dzisiejszym odcinku moim gościem jest chyba jeden z aktywniejszych widzów mojego kanału, znany pod innym nickiem na YouTubie, tutaj w bitwie Laggsownme. No, mi się wydaje, te Laggsownme to chyba znaczy lagi posiadły mnie, ja bym to tak przetłumaczył. Zgadza się?
No, można tak powiedzieć. Wiesz, to w ogóle sama geneza tego niku jest dość śmieszna, bo jak zaczynałem granie w WOTA, to na sam start miałem po prostu tak olbrzymie lagi i to nie wiem, czy to było spowodowane moim internetem, czy też jakieś przeciążenia na serwerze akurat były. No i po prostu lagi były o wiele groźniejszym przeciwnikiem niż na przykład sam przeciwnik w bitwie, z którym się mierzyłem aktualnie.
Aha, czyli znamy już genezę twojego niku. Natomiast tutaj mamy bitwę na T-54, 9 tier, radziecki med. No, mi do tego meda brakuje jakoś 30 tysięcy expa. Ty już go masz. Z tego co przeglądałem twój profil, to expisz tą linię teraz i widzę, że idziesz do obiekta 140, ponieważ zauważyłem, że tą lówkę odkryłeś najpierw.
Znaczy, wiesz co, ja odkryłem tę lówkę z dwóch powodów. Tam statystyki tej lówki są o wiele lepsze, jeżeli chodzi o celność i czas skupiania. I tam dużo po prostu moich znajomych polecało mi właśnie, żeby odblokować sobie tą lówkę. Tam bodajże różnica między tą drugą lówką jest chyba 10 penetracji, to tak naprawdę to jest nic, tak? A zyskujemy, no nie, dużo czasu zyskujesz w czasie skupiania lówki w porównaniu do tej drugiej, no i przede wszystkim ta celność, nie? To jest najważniejsze.
No właśnie, zwłaszcza, że jest to radzieckie działo, radziecka precyzja, jak ja to nazywam, także z tym bywa naprawdę różnie. No a na tym standardowym pocisku mamy 201 penetracji, na goldowym hicie aż 330, także to jest ogromna różnica. No i jak będziemy widzieli tutaj, ten standardowy pocisk wystarczy na większość czołgów. Aż 23 pociski goldowe wozisz, to tak na wszelki wypadek, jak na dychę rzuci.
Wiesz co, to mi chyba zostało jeszcze, jak jeździłem przez kilka bitewek na stokowym dziale i tak już po prostu chyba zostawiłem. Nie wiem, może po prostu z przyzwyczajenia, wiesz. Bo może w sumie powinienem już to dawno zmienić, ale że po prostu tak mi zostało, to już tak, no, że wsadziłem, no tak i już.
No jasne. Słuchaj, no mi tam, ja już się w sumie nie mogę doczekać T-54, ty już rozegrałeś ponad 100 bitew. Jak tak pierwsze wrażenia z gry na tym czołgu?
Słuchaj, powiem ci tak, przez pierwsze 20-30 bitew ja po prostu klnąłem strasznie na ten czołg, ale to z racji tego, że grałem na stokowej lufie. Wieżyczkę sobie odblokowałem za free expa i zresztą działko, z którym teraz jeżdżę aktualnie, też większość wolnego doświadczenia właśnie zużyłem właśnie na lufkę i na wieżę, jak wcześniej wspominałem. Po rozegraniu tych kilkunastu bitew, no grało mi się fatalnie, ale teraz uważam, że jest świetny czołg, tylko po prostu trzeba się nauczyć pewnych zachowań. To nie jest taka sama gra według mnie jak na T-44, to jest różnica, powiem tak. Widać różnicę.
No zgodzę się. Zgodzę się przede wszystkim dlatego, że mamy tutaj naprawdę twardą wieżę. Tak, pancerz z przodu 200, z boku też sporo, 155, także trzeba umieć wykorzystać ten walor w bitwie.
Znaczy pancerz też, wiesz co ci powiem, że czasami mnie zaskakuje, bo odbijamy takie magiczne pociski, na przykład od dziesiątek, tak, potrafią się poodbijać ładnie, a czasami na przykład wyjedzie ci jakiś siódmotierowy met czy tam ósmotierowy met na takich hapekach i spokojnie cię będzie wsadzał bez problemów. Także to wiesz, to jest naprawdę, czasami potrafi człowieka zirytować ten czołg, ale na ogół jest dobry, więc warto przecierpieć się przez te wszystkie czołgi i po prostu zagrać tym czołgiem, tak?
No właśnie, my tutaj gadamy teraz o tym czołgu, a w bitwie początkowo była troszkę kupa, bo było 1 do 7. Teraz się troszkę sytuacja zmieniła, 5 do 7. Na ciebie wyjechały tam dwa czołgi ciężkie. No dzięki pomocy T-95 i chyba RHM-a z prawej strony udało się ogarnąć tutaj troszkę sytuację. No i trzymasz dalej ten środek z biednym T-95. No ale ciągle widzę, że cały czas łapiesz spota. Ten WZ chyba 120, co jest po lewej stronie, ciągle cię tam spotuje.
Też właśnie tak myślałem, że to z lewej strony, ale wiesz co, potem jak się okazało, to teraz, jak teraz oglądam powtórkę, to wydaje mi się, że to jednak ten AMX, którego właśnie teraz zaraz strzelę. O właśnie, mi się wydawało, że to właśnie on do spółki z STA spotował, bo no nie wiem, nie wydaje mi się, żeby WZK przez cały czas mnie spotowało, chociaż wiesz, znając właściwości tej gry, to nie wiadomo, co cię spotuje, tak?
No, <laughs> no dokładnie. Dobra, no i niestety T-95 już padł, zostałeś sam na środku. No te strzały WZ-1, pierwszy strzał poleciał w gąskę. Teraz ding.
No i co? Oni cię cały czas widzą, a ty teraz nikogo nie spotujesz. 7 do 9 na mapie. Twoi koledzy z teamu trzymają prawą stronę, obiekt środek. No i ty też postanawiasz, widzę, teraz troszkę się schować, zgasić się, dać odpocząć żarówce, ostygnąć.
Znaczy, wiesz co, ja ci powiem, że w tym momencie, jak już na mnie ten IS-8, ten z Leopardem wyjechali, to już myślałem, że jest po prostu po grze, tak? Już mówię, dobra, już tak sobie, już spokój, koniec, tak? A tu jednak ten T95 jednak zrobił robotę. Swoją drogą na początku bitwy tak patrzeć w ogóle, gdzie gościu jedzie takim tedekiem wolnym żółwiem, a potem jednak się przydał, tak? Bo to jednak można by powiedzieć, że to on ocalił mi skórę.
No właśnie, ja tak mogę troszkę powiedzieć, bo teraz Tortoise'a expię i to jest... O, a tutaj jest taka sytuacja, że nie do końca chyba był czysty strzał, ale jednak udało się ściągnąć ACDC, jak ja go nazywam. Ale no, wracając do tych wolnych TD-ków, powiem Ci, jak gram Tortoise'em, to też często jadę jak najszybciej na jakąś pozycję strzelecką, bo często bywa tak, że po prostu nie zdąży się strzelić w bitwie, bo team jest ogarnięty, także no trzeba sobie szukać okazji do strzału. Ale wróćmy teraz do bitwy. No, cały czas sytuacja na minusie dla twojego teamu. Przeciwnik za przeciwnika, padają czołgi, a bilans niekorzystny 8 do 11. Obiekt już zbliża się do waszego kapa, dojechał także Su. A tutaj widzę taka fajna miejscówka koło tego mostu w sumie.
Znaczy przede wszystkim ja tutaj od pewnego momentu po prostu się obawiałem tej artylerii i nie wiem, czy zauważyłeś, ona tam chyba na początku pisała, że ma stokowe działo. Się przyznała, gościu się przyznał, że ma stokowe działo i wydaje mi się, że no, mimo że arta ma stokowe działo, to i tak jednak warto na nią uważać, to raz.
Tak.
A dwa, po prostu obawiałem się, że w pewnym momencie po prostu już facet się na mnie skupi tutaj na tym środku i po prostu będzie we mnie bez jakiejkolwiek litości łupał. No jak się okazało, nie wiem, skupił się kompletnie gdzie indziej.
A ten postój teraz, niech zgadnę, czajnik ci gwizdał i kawę trzeba było zalać.
Ping 999.
Aha, to nie <laughs> zauważyłem. No dobra, o, jest STA. I ładnie skończony przy pomocy obiekta chyba, zdaje się. No i jest jeszcze 704. Ty masz 1100 HP, a dobry strzał od obiekta to jest ponad 800, także już wtedy by była marna sytuacja troszkę. Zwłaszcza, że się na ciebie polował tutaj, usadził się na ciebie. No i jeszcze chyba z tyłu, tak? Od Torta teraz coś poleciało. Od ST Emila chyba.
Właśnie nie wiem, od kogo to poleciało. Wiem, że na pewno on to było przed chwilą zresztą widać. I teraz zwróć uwagę, jakimi pociskami strzela ten obiekt właśnie przeciwnika. O właśnie, za 487.
Mhm, no jest ogar.
No i teraz... Aż tylko patrz, tylko dwie pestki ci standardowe zostały. Cały czas praktycznie walisz ze standardowych pestek. Leci teraz ostatnia. A i w kosmos. Nawet nie wiadomo, gdzie poleciała. No i obiekt teraz tobą się zainteresował, ale kończy swój marny żywot. Zaczynają się pociski goldowe. No i wyczaiłeś, widzę teraz ST Emila. I to był chyba twój cel teraz kolejny, prawda?
Tak, tylko jak właśnie obawiałem się, że myślałem, że ten Tortoise będzie jechał cały czas pod górkę do tego M103 i liczyłem na to, że wiesz, że Emila sobie złupie na dwa strzały, ewentualnie na jakiś szybki ram i byłoby po sprawie. A tu jednak się okazało, że na sam koniec było jedno wielkie
I właśnie tutaj przez nierówność, kurczę, <laughs> ten strzał poleciał sobie w powietrze.
zaskoczenie.
Tortoise zauważył, że już się czaisz na ST Emila i się do ciebie zdążył obrócić. No ale dobra, ST Emil się żegna teraz już z grą, idzie sobie do garażu. No i zostaje walka z Tortem. No i kurde, cały czas artyleria gdzieś tam na plecy może się ładnie tutaj wstrzelić. O właśnie.
O właśnie, przed chwilą.
Dokładnie.
I tu mi się wydaje, wiesz co, że gdyby gościu miał to lepsze działo, to właśnie bitwa mogłaby się już w zasadzie skończyć dla mnie, bo ten Tortoise jednak trafił mnie i to dwukrotnie, więc tu mi się wydaje, że właśnie już by był koniec, tak?
No ale powiem ci tam Tortoise, z tego co ja nim gram, to to nie jest groźny przeciwnik. Teraz wszyscy w niego prują jak chcą. Gdziekolwiek to strzeli, to zawsze przebija praktycznie. No druga sprawa jest taka, że jak ludzie widzą Torta, to najczęściej golda ładują. No natomiast z tą topową lufką naprawdę potrafi zrobić też wiele krzywdy przeciwnikowi. Jeszcze nie mówiliśmy o czasie przeładowania tego działa, bo tak z moich wyliczeń wynika, bo nie widzę dokładnie czasu, że około 7,5 sekundy, poniżej.
Poniżej, poniżej. Powiem ci, że nie mam tutaj Brother in Arms, więc nie mam tego najszybszego przeładowania. Uważam, że po prostu na ruskim medzie ten perk jest no, w późniejszym momencie, w późniejszym czasie może się po prostu przydać. Warto zrobić na przykład sobie wcześniej kamuflaż, czy taką naprawę, tak? Bo robiąc te 5-4 po prostu, wiesz, oswajałem się z myślą, że w końcu to ja będę jeździł tym niewidzialnym medem i to w końcu ja będę strącał czołgi, które są niewidzialne, tak?
Zdecydowanie. Właśnie, a powiedz mi, czemu zapytałeś M103, czy ma uszkodzonych jakichś członków załogi?
Wiesz co, obawiałem się, że z racji tego, że ten gościu na arcie może mimo mieć te stokowe działo, to jednak może mnie zone-shotować jakimś cudem. Teraz nawet. I po prostu obawiałem się, że M103 nie będzie miała drivera celowniczego, a że gracz jest to pokroju żółtego. Więc po prostu myślałem, że na sam koniec, wyciągając tak fajnie bitwę, możemy po prostu to no, wdupić w najgłupszym momencie, jakim by się tylko dało, tak? Ale jak się okazało później, facet odpowiedział i wygraliśmy.
No właśnie, no kawał dobrej roboty odwaliłeś. Tutaj praktycznie został dla ciebie deser, ta arta to jest praktycznie twoja. No, wyspotowałeś tego GW Tigera. Tutaj widzę, troszkę się bałeś, że trafi cię chociażby z splashem, co mogłoby się skończyć tragicznie.
No właśnie. Wiesz co, wolałem odjechać, bo coraz częściej właśnie się spotykam z takimi jakimiś śmiesznymi strzałami, które mnie trafiają.
No i ja na miejscu, powiem ci tego, na miejscu tego M103 zostawiłbym ci tego ostatniego fraga. Także no, mi się nie podoba akurat to jak zrobił to ten M103. Sprawdziłem specjalnie, jakiej narodowości jest. Okazało się, że Niemiec. Także no nie ma się co dziwić. To po prostu Niemiec, on nie pomyślał. Ale no dobra, <laughs> mamy.
Znaczy, wiesz co, tu go akurat muszę usprawiedliwić. Napisał do mnie po bitwie i powiedział, że przeprosił mnie, że powiedział, że gdybym mu napisał, albo gdyby on był bardziej taki ogarnięty, jeżeli chodzi o spoglądanie na wyniki, to by mi właśnie go odstąpił. Ale zapytał się, czy masterkę dostałem i no, powiedziałem mu, że tak, no to w takim razie nie, no, że tak powiem, mu wybaczyłem, no.
Dobra, rozgrzeszamy Niemca i przechodzimy do wyników na WOT Replays. Jeszcze tylko zaznaczę, że mój wskaźnik WN8 pokazuje 10 195, ale weszły tam jakieś strzały w ciemno, więc ten WN8 na tą bitwę na pewno jest wyższy. I oto wyniki. Oczywiście widzę, wpadł As pancerny, wsparcie, no wsparcie też bardzo cenny medal, rzadko się trafia, chyba nawet rzadziej niż specjalista, przynajmniej w moim wypadku. Duży kaliber i czołgista snajper. Podstawowego expa 1463, 6248 uszkodzeń, 5 fragów, jak widzieliśmy wcześniej. Co my tutaj mamy? Po spocie prawie 2000, no tam 1874. Wystrzeliłeś 31 pocisków, z czego 27 trafiło w cel, a 22 pociski z penetracją. Przez pancerz udało Ci się zablokować 1660. No i co my tutaj jeszcze mamy? No, konto standardowe. Przez to, że musiałeś na koniec używać pocisków goldowych, minus 12 tysięcy, pewnie byłoby na plusie, gdybyś miał więcej standardowych pocisków. Bardzo fajna bitwa, pomimo tego, że nie wpadł ten specjalista, ten szósty frag, to myślę, że I te wsparcie jest cennym medalem. No tak formalnie to ten szósty frag powinien być twój. Gratuluję bitwy. Dziękuję, że oglądasz mój kanał, bo widzę, że często komentujesz różne filmiki. Chciałbyś jeszcze coś powiedzieć na koniec?
Staram się jak mogę, jeżeli chodzi o to komentowanie i oglądanie. A muszę dodać, że właśnie zacząłem oglądać twój kanał po tym, jak wystąpiłeś sam u Fai, więc to widać taka reakcja łańcuchowa. Ktoś występuje u kogoś i potem po prostu łapie widza i tak to właśnie mniej więcej wyglądało.
Dokładnie.
Ja bym, jeżeli można, to chciałbym pozdrowić cały mój klan UX. Chciałbym zaprosić wszystkich zainteresowanych do naszego klanu. Chciałbym jeszcze pozdrowić Jakoje i Pawroza.
Również pozdrawiam. Dziękuję, że podesłałeś mi filmik i do usłyszenia.
Dzięki.